Panie Pawle, naszej uwadze nie mogło umknąć to, jakie dzisiaj przygotowaliście stoisko, ale nie tylko my to zauważyliśmy dzisiaj.
No myślę, że zostało zauważone w szerokich kręgach, goście dopisali i nagroda, pierwsze miejsce za stanowisko to jest dla nas duże wyróżnienie, duże wyróżnienie i myślę, że duży nośnik.
Naszym gościem jest prezes Warszawskiej Izby Gospodarczej. Panie prezesie, przybliżmy na początku, czym jest sama Izba.
Działamy już na rynku globalnym, są tam przedstawicielstwa wielkich koncernów, korporacji, dlatego mamy filie pozakładane na przykład w Stanach Zjednoczonych w Miami, we Włoszech w Toskanii, na Ukrainie w Winnicy, no i oczywiście u Niemców, u sąsiadów, bo tam jest duży rynek w Berlinie.
Firmy z jakich branż zrzesza Izba?
Praktycznie są to branże od potężnych firm typu Orlen, typu Kulczyk, poprzez średnie przedsiębiorstwa, między innymi taka firma jak Adika.
Oglądając ostatnią wieczorową kolekcję Adiki, mam takie wrażenie, że ta klasyczna elegancja wcale nie musi być w tym przypadku taka nudna.
Dokładnie, nie musi być wcale taka nudna. Chcemy, żeby kobiety czuły się w naszych kreacjach luźno, komfortowo, no i oczywiście, aby przyciągały męskie spojrzenia.
Jako znawca rynku tkanin współpracuje Pan z firmą ADIKA. Proszę powiedzieć, na czym polega ta współpraca, jak ona przebiega?
Bardzo dobre współpracujemy firma Adiką i bardzo dobre tkaniny. Najwięcej sukienkowe, bluzkowe i kurtki, płaszcze. Pan Paweł chyba jest zadowolony mój współpracy.
Jeżeli chodzi o rozmiary ubrań, dostrzegliście Państwo potrzeby szerszego grona kobiet.
Jak najbardziej. Wachlarz firmy od najniższych rozmiarów, yy, idąc w górę. Rozwijamy się w kierunku większych modeli w rozmiarze plus size. Narodziły się pomysły nowe, idące w tym kierunku. Będziemy tutaj tworzyć kolekcje dla tych pań.
Proszę powiedzieć, jak to się stało, że ADIKA również zasiliła szeregi Izby?
ADIKA pokazała się na stoisku, prawda, z pięknymi wyrobami i żeśmy się porozumieli, że będzie to firma, która będzie jednocześnie reprezentowała członkostwo premium, ponieważ te wyroby rzeczywiście, które my widzieliśmy w Nadarzynie, widzieliśmy w Rzgowie, dadzą nam szerokie pole do współpracy i do, powiedzmy, promowania polskiej marki, szczególnie na rynku wschodnim, Europy Centralnej. Właśnie ta firma może być taką marką i taką reprezentacją, która pokaże wszystko, co jest najlepsze z naszego kraju.
Przed naszą kamerą tym razem gość z Dubaju.
Adika, on szef jest bardzo dobrze, on, on ma dobry pomysł, on pokazuje nasze kanina też tak dobrze zrobione.
Jak podobały się panu sukienki i polskie dziewczyny?
Na pewno polskie dziewczyny to bardzo fajne, tak, tak, bardzo piękne.
Adika ma swoich odbiorców nie tylko w Polsce, ale też ze Słowacji.
Firmu Adiko znamy tak trzy lata. Od tej, od tych por współpracujemy na, na bardzo wysokim poziomie. My jesteśmy bardzo zadowoleni z modelami. Modely są bardzo piękne. Na Słowacji mają wielki sukces.
W jakim zakresie współpracujecie ze sobą?
My dajemy bardziej taki, wiesz, sukienkowy materiał, dzianina, taki, wiesz, taki bardziej młodzieżówki, nie? Takie dzianinowe materiał, takie bardziej wzorami. Bardzo dobrze współpracujemy, nie mamy żadnej, wiesz, reguły, oni są fajne, my jesteśmy, wiesz, dobrze.
Był pan również na pokazie i oglądał pan te wszystkie sukienki, które zostały zaprezentowane. Jak się panu podobały sukienki i dziewczyny?
Bardzo ładne, bardzo ładne, bardzo śliczne i bardzo piękne.
Now give me the quick step. Now give me the slow fox. Give me the samba, give me the jive.
Proszę nam opowiedzieć, jak przebiegła wizyta uczestniczek programu Supermodelka Plus Size?
Uczestniczki tego programu Plus Size odwiedziły naszą firmę. Była to bardzo y, przyjazna i wesoła wizyta. Dziewczyny oglądały kolekcje, dobierały sobie sukienki, wybrały coś dla siebie. Były bardzo zadowolone z kolekcji.
Oglądał pan również pokaz Adiki. Jakie wrażenia męskim okiem?
Ja uczestniczę od wielu lat w pokazach mody w Warszawie i to w różnych miejscach. Ten show naprawdę był moim zdaniem jeszcze lepszy niż niejednokrotne pokazy, które odbywają się tam, dlatego że sama ekspresja, sama powiedzmy muzyka, sama młodość, no i pokaz oczywiście odpowiednio dobranych sukienek, które promieniowały. Każda z nich była powiedzmy tak fantastycznie dobrana, że postanowiliśmy, że i firma Adika zaistnieje na rynku warszawskim.